Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję w imieniu zespołu.
Gratulacje wygranej. Te, które w ogóle odpadają po kolei, ograniczyliśmy, zostało 10, potem 5 i potem właśnie już na samym końcu właśnie dwie prace wasze zostały. To ta była jakoś na samym początku, ale ona na samym początku jakoś tak wszystkich zainteresowała, tak po prostu na pierwszy rzut oka przykuła wzrok. Chcieliśmy zmienić logo gminy Kosakowo, ogłosiliśmy konkurs Zaloguj Kosakowo. Bardzo dużo prac wpłynęło. W sumie ponad 50 oficjalnych zgłoszeń, z czego niektóre po dwie, po trzy prace w środku, także blisko 100 prac konkursowych. Bardzo, bardzo trudny wybór. Ale nie ukrywam, że to logo, które zostało wybrane, chyba od samego początku przykuło taką uwagę całej komisji. To logo będzie od chwili obecnej, będzie takim nowym znakiem gminy Kosakowo, będzie tknie w gminę Kosakowo taką zwaną nową jakość, będzie towarzyszyć gminie przy wszystkich uroczystościach, na wszystkich czy wizytówkach, czy być może jakichś papierach, czy dokumentach. Logo tak naprawdę reprezentuje 10 fal, to jest 10 sołectw gminy Kosakowo. Kolory niebieski, zielony, żółty nawiązują do herbu. Fala reprezentuje i fale morskie, i łany zbóż. Także to są wszystkie takie elementy, które niewątpliwie kojarzą się z gminą Kosakowo. A chyba to, co najważniejsze, że logo jest bardzo nowoczesne.
Rozbarwienia kolorystyczne, bawienie się tak naprawdę szukaniem trochę też kolorów takich naturalnych. Myśmy tutaj fajnie, że w tym projekcie faktycznie myśmy dużo szukali tych odniesień do tego, co w Kosakowie najważniejsze, czyli i morza, i tej plaży, i tej roślinności. To nie tylko sam znak graficzny, to nie tylko forma wizualna, ale przede wszystkim myśli, wartości, elementy identyfikacji danego miejsca, danego regionu.
Farm wiatrowych na morzu, to się dwóch latach chyba wiatraki pojawiły. Kiedy nie mamy żadnego, ale mamy zaplecze.
Bardzo zależy nam, aby ze znakiem identyfikowali się wszyscy ci, których on będzie reprezentował.
I to na morzu, a u nas ma być jakby te zaplecze były takie powiedzmy swoje prace, które są tak naprawdę nieskrupiak pewnie by mogły kąpiel w dużej mierze, żeby takie szanowane i malowane, ale na statystyki się zgadzały, nie?
Na pewno była to praca dużego zespołu. Pracowało 5 osób pod moim przewodnictwem, ale każdy z nich wkładał element dla niego istotny, dla niego z jego perspektywy kluczowy. Dużo też podróżowaliśmy, zrobiliśmy sobie 2 czy 3 spacery po całej gminie, szukaliśmy elementów, które są naturalnymi tak naprawdę budulcami pewnego wizerunku gminy, po to właśnie, żeby on był jak najbardziej rozpoznawalny.
Czy tu lokalnie byśmy mogli